Cześć wszystkim! Zobaczcie, jak uruchomić komputer Mac w trybie awaryjnym. Dlaczego możecie potrzebować trybu awaryjnego? Jeśli chcecie odzyskać usunięte dane, wyświetlić lub przywrócić wyczyszczoną historię przeglądarki internetowej, Hetman Software pomoże Wam w tym. Kliknijcie na link z opisu, pobierzcie i zainstalujcie potrzebny program bezpłatnie, uruchomcie analizę dysku. Programy te wyświetlają dane dostępne do odzyskiwania i można je przeglądać oraz zwracać. Na naszym kanale i na naszym blogu znajdziecie rozwiązanie każdego problemu, począwszy od instalacji systemu, jego konfiguracji i korekty pojawiających się problemów i błędów, a skończywszy na optymizacji urządzeń mobilnych. Nasi specjaliści chętnie odpowiedzą na Wasze pytania w komentarzach do klipów lub artykułów. Tryb awaryjny to jedna z ważnych funkcji komputera. Dzięki niemu możecie uruchomić komputer z minimalnym zestawem sterowników i aplikacji, które pomogą zidentyfikować i naprawić różne problemy z systemem. W dalszej części filmu przyjrzymy się, czym jest tryb awaryjny, jak go aktywować, kiedy może się przydać, a także jakie funkcje jego działania warto poznać. Tryb awaryjny to specjalny tryb rozruchu systemu operacyjnego macOS, który umożliwia uruchomienie komputera z minimalnym zestawem sterowników, rozszerzeń jądra i aplikacji innych firm. W tym trybie ładowanie jest tylko potrzebne oprogramowanie, co pomaga identyfikować i rozwiązać problemy systemowe spowodowane konfliktami oprogramowania, uszkodzonymi plikami lub innymi problemami. Głównym celem trybu awaryjnego jest zapewnienie stabilnego i niezawodnego uruchomienia komputera, minimalizując możliwe problemy związane z oprogramowaniem. W tym trybie komputer działa z ograniczonym zestawem funkcji, co pomaga wyizolować i rozwiązać problem bez dodatkowej ingerencji. Tryb awaryjny jest często używany dla diagnozowania i rozwiązywania różnych problemów z systemem macOS, takich jak zawieszanie się, awaria aplikacji, nieprawidłowe działanie systemu i inne problemy. Może być również przydatny podczas instalowania lub odinstalowania oprogramowania lub aktualizacji systemu operacyjnego. Przyjrzymy się teraz, jak aktywować tryb awaryjny na komputerze Mac. Kolejność kroków potrzebnych do uruchomienia komputera Mac w trybie awaryjnym jest nieco inna w przypadku komputerów z procesorami Intel i Apple Silicon M1, M2 i M3. Następnie przyjrzymy się obu tym opcjom. Aby uruchomić komputer Mac z procesem Intel w trybie awaryjnym, wykonajcie następujące kroki. Jeśli komputer jest włączony, uruchomcie go ponownie, naciskając przycisk zasilania i wybierając w menu opcję Uruchom ponownie.
Gdy komputer zacznie się ponownie uruchamiać, naciśnijcie i przytrzymajcie klawisz Shift na klawiaturze. W przypadku wyłączonego komputera przytrzymajcie klawisz Shift przed jego włączeniem. Kontynuujcie przytrzymanie klawisza Shift, aż na ekranie pojawi się logo Apple i pasek postępu pobierania. Następnie na ekranie pojawi się ekran logowania, u góry zobaczycie napis Uruchom w trybie awaryjnym. Wpiszcie swoje hasło, aby się zalogować. Możecie sprawdzić, czy uruchamiacie komputer w trybie awaryjnym, widząc biały ekran pulpitu. Aby mieć pewność, że komputer Mac uruchomi się w trybie awaryjnym, otwórzcie raport systemowy. Aby to zrobić, przejdźcie do ustawienia ogólne, opis i tutaj poniżej otwórzcie raport systemowy. Tutaj przejdźcie do sekcji oprogramowanie i jak widzimy, tryb rozruchu bezpieczny. Aby uruchomić system macOS z chipem M w trybie awaryjnym, wykonajcie następujące kroki. Naciśnijcie i przytrzymajcie przycisk zasilania, aż zobaczycie menu z opcjami uruchomienia. Wybierzcie dysk rozruchowy. Naciśnijcie i przytrzymajcie klawisz Shift, Kontynuuj, zmieńcie na Kontynuuj w trybie awaryjnym, kliknijcie Kontynuuj w trybie awaryjnym, zwolnijcie klawisz Shift. Jak widać, komputer Mac uruchomił się w trybie awaryjnym. Tryb awaryjny może być przydatny w następujących przypadkach. Jeśli na komputerze Mac występują problemy z uruchamianiem, takie jak zawieszanie się na logo Apple lub wskaźnik uruchamiania obracający się w sposób ciągły, tryb awaryjny może pomóc w zidentyfikowaniu i usunięciu przyczyny problemu. Może również pomóc w rozwiązywaniu konfliktów oprogramowania. W trybie awaryjnym ładowane są tylko główne składniki systemu operacyjnego, co eliminuje wpływ oprogramowania lub sterowników innych firm na działanie komputera. Może to być przydatne podczas rozwiązywania konfliktów lub problemów spowodowanych przez instalowaną aplikację lub sterownik. W trybie awaryjnym możecie użyć różnych narzędzi diagnostycznych i naprawczych dostępnych w systemie macOS, takich jak narzędzia dyskowe lub konsola, aby sprawdzać i przywracać integralność systemu plików lub naprawiać inne problemy. Tryb awaryjny wymusza również sprawdzenie katalogu na wolumenie rozruchowym w celu zidentyfikowania wszelkich problemów z dyskiem twardym, które zakłócą proces rozruchu. Ogólnie rzecz biorąc, tryb awaryjny umożliwia uruchomienie komputera Mac w minimalnej konfiguracji, co pomaga wyizolować i rozwiązać różne problemy, które możecie napotkać się na swoim urządzeniu. Ponieważ w trybie awaryjnym ładowany jest ograniczony zestaw sterowników i rozszerzeń jądra, pomaga to zminimalizować możliwe konflikty i problemy ze sprzętem. Jeśli komputer działa prawidłowo po uruchomieniu w trybie awaryjnym, przyczyną może być oprogramowanie innych firm.
W takim przypadku zaleca się wyłączenie automatycznego ładowania programów innych firm. Aby to zrobić, otwórzcie ustawienia ogólne obiekty logowania. Tutaj możecie wybrać aplikację innej firmy, którą chcecie usunąć przy uruchomieniu. Jeśli chcecie sprawdzić lub zdiagnozować swój sprzęt, narzędzia dyskowe i konsole są dostępne w trybie awaryjnym. Za ich pomocą możecie sprawdzić działanie dysku, przywrócić integralność systemu plików lub naprawić inne problemy. Ogólnie rzecz biorąc, tryb awaryjny uzupełnia ograniczony, ale spójny zestaw funkcji, które mogą pomóc w izolowaniu i rozwiązywaniu różnych problemów z komputerem Mac. Aby wyjść z trybu awaryjnego, wystarczy ponownie uruchomić komputer. Aby to zrobić, wybierzcie Uruchom ponownie z menu Apple w lewym górnym rogu ekranu i poczekajcie, aż komputer uruchomi się ponownie, lub wyłączcie go za pomocą przycisku zasilania i włączcie ponownie. Jeśli wasz Mac nie ma klawiatury umożliwiającej uruchomienie w trybie awaryjnym, nie możecie użyć klawisza Shift. Jeśli nie macie klawiatury umożliwiającej uruchomienie systemu w trybie awaryjnym, a wasz Mac jest skonfigurowany do dostępu zdalnego, możecie uruchomić go zdalnie przez SSH. Aby korzystać z tej metody, na komputerze Mac musi być włączona opcja zdalnego logowania. Aby to sprawdzić lub aktywować, otwórzcie ustawienia ogólne udostępnienia. Tutaj przesuńcie suwak naprzeciwko, wejścia zdalne do pozycji łączonej. Następnie kliknijcie ikonę z literą I i ustawcie uprawnienia dostępu dla wszystkich użytkowników lub poniżej do daty, których potrzebujecie, klikając na plus. Następnie otwórzcie terminał, jeśli jest to inny Mac, lub użyjcie klienta SSH. Pokażę Wam na przykładzie klienta SSH. Wprowadźcie adres IP komputera Mac, a następnie nazwę użytkownika i hasło, aby się zalogować. Następnie wprowadźcie następujące polecenie. Jeśli w rezultacie zobaczycie następujący błąd, wtedy nie będzie się ładować w ten sposób. Aby rozwiązać ten problem, może być konieczne tymczasowe wyłączenie ochrony integralności systemu. Aby to zrobić, musicie uruchomić komputer w trybie odzyskiwania, kombinacja klawiszy Command plus R podczas wyłączenia komputera. Następnie uruchomcie terminał w menu narzędzia i uruchomcie komendę.
Następnie uruchomcie ponownie komputer Mac i spróbujcie ponownie wykonać to polecenie. Ale jak widać, jeśli popełnicie błąd, nie odbędzie się bez klawiatury. Po ponownym uruchomieniu komputer Mac uruchomi się w trybie awaryjnym. Po zakończeniu korzystania z trybu awaryjnego musicie uruchomić następujące polecenie, aby uruchomić normalnie. Aby włączyć ochronę, uruchomcie komputer w trybie odzyskiwania i uruchomcie następujące polecenia w terminalu. Dlatego po wstępnej konfiguracji możecie uruchomić komputer Mac w trybie awaryjnym bez klawiatury, korzystając ze zdalnego dostępu. Możecie to zrobić nawet ze swojego telefonu, korzystając z odpowiedniego klienta SSH. Podsumowując, chciałbym podkreślić, że tryb awaryjny w systemie macOS to przydatna funkcja, która może pomóc w rozwiązywaniu różnych problemów z komputerem. Zapewnia minimalne obciążenie systemu, umożliwiając wykrywanie i naprawianie problemów z oprogramowaniem lub sterownikami. Należy jednak pamiętać, że tryb awaryjny zapewnia tylko podstawową funkcjonalność, a niektóre programy i sterowniki mogą zostać tymczasowo wyłączone. Jeśli macie problemy z komputerem Mac, spróbujcie uruchomić go w trybie awaryjnym i wykonajcie niezbędne kroki rozwiązywania problemów. Jeśli problem będzie się powtarzał, skontaktujcie się z technikiem lub działem wsparcia Apple w celu uzyskania pomocy. Pamiętajcie, że tryb awaryjny jest narzędziem do rozwiązywania problemów i należy go używać ostrożnie. Po rozwiązaniu problemu należy wyjść z trybu awaryjnego i kontynuować normalnie działanie. I to wszystko. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny. Nie zapomnijcie kliknąć łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał. Zadawajcie pytania w komentarzach pod filmem. Dziękuję wszystkim za obejrzenie i do zobaczenia!